Zadanie 14. Jakie liczby oznaczono na osi literami A, B, C i D? Mamy oś liczbową, na której zaznaczone punkty A, B, potem mamy liczbę 2 i 352 tysięczne, dalej jest punkt C i znów liczba 2,6, a potem mamy punkt D. Zacznijmy od ustalenia różnicy między liczbą 2,6 a liczbą 2 i 352 tysięczne. W ten sposób będziemy wiedzieć, ile wynosi ten odcinek. Można to obliczyć w pamięci. Wynik to 248 tysięcznych. Żeby obliczyć, jaka jest długość tego odcinka, musimy podzielić 248 tysięcznych przez 2. To też łatwo podzielić w pamięci. Będą to 124 tysięczne. Skoro wiemy już, że różnica pomiędzy poszczególnymi punktami na osi to 124 tysięczne, możemy z łatwością obliczyć wartości kolejnych punktów. Zacznę od punktu D. Do liczby 2,6 dodam 124 tysięczne. Łatwiej będzie mi się liczyło, gdy do pierwszej liczby na końcu dopiszę 2 zera. Teraz łatwo policzyć w pamięci, że to 2,724 tysięczne. Punkt C. Do liczby 2 i 352 tysięczne dodam 124 tysięczne, a będzie to 2,476 tysięcznych. Punkt B. Tym razem od liczby 2 i 352 tysięczne odejmę 124 tysięczne. To działanie także mogę wykonać w pamięci. Będzie to 2 i 228 tysięcznych. Ostatni punkt, punkt A. Od liczby ukrytej pod literą B, czyli od 2 i 228 tysięcznych, odejmę 124 tysięczne. Otrzymam liczbę 2 i 104 tysięczne. Gotowe, zadanie rozwiązane, a ja zapraszam do dalszej wspólnej nauki.